Witajcie drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie. Wraz z moją córką e, zmierzamy e, do naszych znajomych, a to dlatego, że dzisiaj samochodem będziemy jechać do takiego, można powiedzieć, magicznego miejsca. A tym magicznym miejscem jest
Billy Bird Park.
właśnie Billy Bird Park. Eee, to jest takie, można powiedzieć, jezioro, gdzie można się fajnie kąpać. Są też tam takie różne atrakcje. I jakie atrakcje będą godne polecenia, tego dowiecie się już za momencik, bo będę robić taki krótki vlog stamtąd, więc będziecie mogli zobaczyć takie slajdy z tego. No i co, na chwilę obecną my tam zmierzamy. Już jesteśmy trochę spóźnieni, ale mamy czas nagrać dla Was jeszcze te, ten krótki wstęp. Także witajcie bardzo serdecznie na moim kanale The World of Tedson. Moi drodzy, jak widzicie, widoki są niesamowite. Polecam bardzo. Wpadajcie tutaj. Hello! Woohoo! Moi drodzy, ludzi jest bardzo dużo, mnóstwo, ale naprawdę jest fajnie, fajna imprezka, fajna zabawa. Moi drodzy, po pięciu minutach tam w wodzie masakra, naprawdę, bardzo wyczerpująca. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo. Wycieczka dobiega końca. Mam nadzieję, że To, co chciałem pokazać, to pokazałem Wam. Jest to wystarczająca taka informacja, żeby zachęcić Was do tego, żebyście tutaj przybyli. Co mogę więcej powiedzieć? Żeby przejść tutaj to wszystko i też jeszcze się ładnie pokąpać w tym jeziorze, naprawdę trzeba bardzo, bardzo dużo czasu na to poświęcić, także przyjeżdżajcie zaraz z samego rana i do wieczora możecie siedzieć. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo, że dotarliście ze mną tutaj do końca. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do następnych moich filmów. Cześć!